Witam widza serdecznie, z tej strony ELzard. Dzisiaj poskładamy trochę o zleceniach i pogadamy o rzeczach z puli dropów. Moim zdaniem dosyć ciekawy temat do puli dropów i trzeba to jeszcze raz przemówić. Szybki wstęp, zapraszam Was na PirateSwapika, stronę, gdzie wymienicie swoje skiny. Widzowie, tutaj macie darmowe 10 dolarów przy wymianie wraz z moim kodem ELzard, więc polecam serdecznie użyć kodziku. Dodatkowo, jakby to było mało, strona nie wlicza ceny naklejek i ceny czarów, więc wyjmiecie dużo przepięknych krawcioków na stronie, tego znajdziecie od zawalenia, więc polecam sobie snajpić jakieś fajne krawciki. Jest tego naprawdę, naprawdę dużo. Dodatkowo przy wpłacie wraz z moim kodem dostajecie 35% bonusu przy doładowaniu. Przy doładowaniu 100 dolarów darmowe 35 dolarów, przy doładowaniu 1000 dolarów darmowe 350 dolców. No link do strony będziecie mieli w opisie. Zawsze to lepiej tu wymienić swoje skiny niż sprzedawać je na rynku Steam. Dodatkowo macie tu misję za kasę, więc polecam sobie je porobić. A my przechodzimy do rynku, więc zaraz poskładamy sobie zamówienia na kilka dodatkowych rzeczy, dołożymy trochę rzeczy do karnetu, jedną naklejkę chcę jeszcze sobie zrobić, zamówienie to wam pokażę i szybki stepem o dropie. Ciekawi mnie jedna rzecz, czy będą usuwane skrzynki z aktywnej puli dropu, bo jak wiecie, no aktualnie mamy dodawane rzeczy do karnetu i nowa skrzynka też została dodana do karnetu. Nie, nie została dodana do puli dropu, tylko do karnetu i nic nie zostało wyrzucone z puli dropów, więc ciekawi mnie, naprawdę ciekawi mnie, co się z tymi rzeczami wydarzy. Pilnie napiszcie w komentarzu, co wy o tym myślicie, czy ze skrzynkami z puli dropów stanie się coś ciekawego, bo jak dla mnie mogą póki co je olać i drop będzie przez dłuższy czas taki sam. Może tak być. Oczywiście nie musi, może też tak być, że wiecie, że coś dodadzą i stwierdzą, dobra, niech to będzie w tej aktywnej puli dropów. A ciul, teraz skrzynka na przykład, a karnet dodadzą później, albo dodadzą rzeczy do puli dropu i do karnetu. No wiecie, możliwości jest dużo, więc ciekawi mnie, napiszcie swoją opinię, co wy o tym sądzicie, a my przejdźmy do zamówień. Pierwszą rzecz jest oczywiście spoza karnetu i chciałbym tutaj kupić sobie szprauty. Szprauty, które ostatnio omawialiśmy, poleciały w cenie. Chciałbym je spróbować na flipowanie, dokupować, oczywiście nie po jakieś 50 parę groszy, tylko spróbować na przykład zakupić za 40 parę groszy, czyli no znowu się tutaj wdać w łaski zamówień, bo zobaczcie, jeszcze miesiąc temu za niecałe 40 groszy można było je kupić, więc głupi bym był, gdybym chciał kupować je za tyle, ile teraz są. Nawet będę się kusić o bardzo niskie ceny. Zobaczymy, czy te zamówienia siądą. Jeżeli siądą, to oczywiście na filmie dam wam znać. Jeżeli nie wejdzie, no to trudno, nie wejdzie, no to nic się nie stanie, tak? No tak czasem bywa. Więc albo wejdzie, albo nie. Postaramy się po tyle kupić, a w ogóle czy będę mógł składać zamówienia, bo ja teraz budżetu nie mam dużego, a zamówień, dobra, mogę. A zamówień od zawalenia na rynku mam, jak można zauważyć, no aż na ile? Na 38 przedmiotów, nie? I to tak wszystko by się zebrało, no to tutaj niezła kwota by się sumowała. Drugą rzeczą, chciałem sobie poskładać zamówienia na skiny. Otóż to skiny z tutaj kolekcji, które są w CS-ie, czyli kolekcji po prostu karnetowych, tak? Kurczę, tylko czekajcie, odpaliłem sobie na drugim ekranie, jakie tam są w ogóle kolekcje. Na pewno jest kolekcja sportu, poczekajcie. Odpalę sobie na drugim ekranie, projektu wam zabiorę, jakie są po prostu kolekcje. Collection Karnet CS2. Bo muszę tutaj sobie zajrzeć, bo wiem, że graficzna była, to było i coś jeszcze było. Jakie to są te kolekcje?
Overpass był, ale Overpass dalej jest? Overpass, coś zostało usunięte, tylko co zostało usunięte? Graficzna, dobra. Spójrzmy najpierw z kolekcji sportu i świeżego powietrza. Dobra, na czym się skupiam generalnie składam zamówienia przy takich rzeczach? To są skiny, które jak wypadnie, moim zdaniem, karnet z gierki, to kiedyś będą coś kosztować i mogą fajne krotności zrobić, tym bardziej, że sam nie oszukujmy się za psie pieniądze. Proszę Państwa, no to nie są pieniądze, 50 parę groszy za kałacha. Wiadomo, nie jest to jakiś super kałach, ale kiedyś on będzie więcej warty, ja Wam to gwarantuję. Dobra, jeżeli ta kolekcja oczywiście wypadnie. Ja bym tu się skłonił do tego kałaszka za 50 parę groszy go wyłapywać, nawet żeby dało radę na flipowanie, więc 0,51 groszy, no coś takiego bym próbował i z 20 takich kałaszków to jest nic, 10 zł, a będzie sobie to spokojnie kiedyś rosło, jeżeli faktycznie takiego kałacha już nie będzie, znaczy kolekcji w sumie to nie będzie, bo kałach to będzie, głupoty pierdolę, przepraszam. I ten Famas też się zastanawiam nad nim, bo Famas też nie jest brzydkim skinem, zobaczcie, ładny, jeszcze lekkie zużycie, to bardzo dobry stan, zobaczcie, po 50 parę groszy chodził, to czemu by się nie skusić też na jakieś 0,53 grosze na przykład i też za jakąś stówę. Uj, za jaką stówę, co ja gadam, tam było 20, to też 20, ja stówę już, tak coś mi drogo tu wychodziło, więc dobra, też jakieś 20 sztuk takiego famasika, czemu nie, to jest lekkie zużycie. Czy jakoś brzydko wygląda? No moim zdaniem nie, w sumie nie wygląda jakoś tak brzydko ten famas, zobaczcie, taki o, jest ok, nie jest brzydki na pewno, dobra. Zobaczmy, co jest trochę droższe jeszcze. Zen USP, te USP też będę się chciał o nie pobawić, SSG też nie jest najgorsze, ale na pewno tutaj USP i MP9 to będą rzeczy, które będę chciał wykupić. Najtańszy USP po ciężkich tyle kosztuje, ok, a tutaj po testach 4,50 to troszkę drogie jest, ale ona jest też chyba wyższym stanem, nie? 4 zł, no jest ładne, co by nie mówić, więc ten skin ma moim zdaniem przyszłościowo potencjał. Tu zamówienia są za 4 zł, ale po prostu niech się nawet spróbujmy kupić to za 3,89, jakieś 5 sztuk. Jak się kupi, to się kupi. Jak się nie kupi, no to jak to się mówi, trudno. Jak coś z tych rzeczy tanio się po prostu zacznie kupować, no to tylko zarobek, tak? No jakby mi się to po prostu wtedy podoba. I jeszcze na te MP9, ale te MP9 jest drogie strasznie. No, te MP9 póki co walić. Przejdźmy do kolejnej kolekcji. Kolekcja graficzna, jeszcze bym tutaj się poczaił. Kolekcja graficzna swoją drogą, taka ciekawostka, jest najmniej otwieraną kolekcją. Jest bardzo mało otwieraną kolekcją z tych wszystkich kolekcji z karnetu, więc tych skinów jest tak naprawdę bardzo, bardzo mało. Najmniej z wszystkich, a nie są najładniejsze, no to prawda, nie są najładniejsze. Chciałem powiedzieć coś pozytywnego, ale nie są najładniejsze, no. Chociaż ten moim zdaniem Galil ma potencjał, ładny jest. Factory New tu po złotówce chodził. Dobra, wiecie co, jakieś 0,95 byśmy próbowali. Też z 20 sztuk. Niech się kupuje, no co tutaj mogę mówić. No to jest bardzo ładny Galil. Znaczy to ładnie wygląda jeszcze Factory New, widzowie, a najmniej otwieralna kolekcja, więc nawet jednego sobie wezmę może do pogrania. Chociaż nie, Galila mam, to nie wezmę do pogrania. Co my też mamy? Ten Galil ma potencjał. I czy coś tu ma jeszcze potencjał? To jest ten kałach przenikanie z tej kolekcji. A jagodowa warstwa, co to jest?
Ciekawe jest TSG, ale czy bym je kupił? Ten kałach mi, tak powiem wam szczerze mówiąc, nie siedzi. Jak mam 4, to on mi nie siedzi. I tak szczerze, czy coś stąd jeszcze jest takie dla mnie ładne? No chyba nie. Chyba mi się... Chociaż nie. Ty, ładny jest ten famas. Ty, no tak nie wygląda ładnie. Dobra, weźmy sobie lekkie zużycie. Jest lekkie zużycie, 93 grosze. I próbujmy je włapać za jakieś 60 groszy. A czekajcie, no zobacz ogółem, jak on się prezentował. No tanie był. Dobra, to próbujmy włapać za jakieś 0,62 groszaka. 20 sztuk. Jak się kupi, to się kupi. Więc widzowie, takie oto zlecenia dzisiaj. Pilnie strzelcie subskrypcję na kanale. Zobaczymy, bo skiny to też jest dobra inwestycja. Nie tylko naklejki, nie tylko przywieszki, więc skrzynki, czy skiny też są spoko inwestycją. Pilnie zostawicie, widzowie, łapkę w górę, subika na kanale i trzymajcie się. Cześć, cześć.